Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się ponownie w rejonie Czerwińska nad Wisłą, w sercu polskiej truskawki. Mamy początek października. Pogoda póki co sprzyja inicjacji pąków kwiatowych na przyszły sezon. Z racji terminów, w jakim się spotykamy, chciałbym się w kilku słowach odnieść do możliwości eliminacji z plantacji rozłogów bądź też ewentualnego zachwaszczenia. Problem ten dotyczy wszystkich technologii stosowanych obecnie w uprawie truskawki w Polsce, zarówno przy uprawie truskawki na wałach, na zagonach ściółkowanych folio, włóknino, jak i w tradycyjnych technologiach uprawy roślin na płask. Jak dobrze Państwo wiecie, w bieżącym sezonie nie mamy oficjalnie substancji chemicznych zarejestrowanych do likwidacji i zachwaszczenia i rozłogów o działaniu parzącym. Oczywiście w ramach doświadczeń prowadzonych w doradztwie jagodowym pracujemy w tej chwili nad dwoma substancjami, które potencjalnie znajdą zastosowanie do tego typu działań w przyszłym sezonie. Natomiast kolejny raz chciałbym przestrzec wszystkich Państwa przed używaniem glifosatu w jakiejkolwiek formie i w jakikolwiek sposób w uprawie truskawki. Glifosat, wbrew temu, co nas uczyli, nie jest pobierany tylko przez części nadziemne, ale zalega w glebie. Z tej gleby może wraz z wodą być pobrany przez system korzeniowy, może odparować w momencie, kiedy przykryjecie plantację na chłody jesienne bądź też na przyspieszenie i wtedy zrobicie sobie krzywdę. Glifosatu nie. No cóż, znalazłem na szczęście pewne rozwiązanie, żeby nie zostawić Państwa bez jakichkolwiek rekomendacji. Na dzisiejsze spotkanie technologiczne zaprosiłem Pawła Isiotra z firmy Belchim. Cześć Paweł.
Kłaniam się, witam.
Z firmy, która ma bardzo oryginalny produkt i bardzo potrzebny w tej chwili, a mianowicie produkt Beloukha. Produkt, który jest przeznaczony właśnie, Paweł?
No jest to produkt, jest to herbicyd, który służy do zwalczania rozłogów korzeniowych, także chwastów w uprawie truskawki, ale nie tylko. Jest zarejestrowany w kilku innych uprawach, między innymi jako desykant do uprawy ziemniaków, ale właśnie w uprawie truskawek produkt jest zarejestrowany do zwalczania rozłogów, a przy okazji zwalcza także w bardzo dobrym stopniu chwasty.
No właśnie, co należy podkreślić? Przede wszystkim to, że jest to jedyny w tej chwili w Polsce herbicyd bazujący na naturalnej substancji. Jest to kwas nonanowy, substancji pochodzącej z wyciągów z olejów roślinnych,
Nonanowy. Tak jest. Pozyskujemy go w sposób fizyczny z nasion rzepaku bądź słonecznika.
substancji, która działa zarówno na rozłogi, jak i na chwasty znajdujące się w międzyrzędziach parząco, czyli powierzchniowo, substancji, która bardzo łatwo i szybko się rozkłada.
Tak jest, jest to bardzo ciekawa substancja, ponieważ Jest to produkt pochodzenia naturalnego. Jak powiedziałem, pozyskujemy go w sposób fizyczny, nie ma tu żadnych chemicznych produkcji tego produktu. Natomiast on się rozkłada w ciągu 2 dni do wody i dwutlenku węgla, czyli do tych substancji, które naturalnie występują w przyrodzie.
W przyrodzie, które są praktycznie nieszkodliwe, niewykrywalne i które i tak są, i tak są.
Tak jest.
Jest to produkt, który wpisuje się jako herbicyd w Green Deal, w Zielony Ład, który kroczy do nas szybko, sprawnie i lada moment trzeba będzie się z nim zmierzyć.
Tak jest. Jest to jedyny herbicyd w Europie, który właśnie jest pozycjonowany jako produkt do Green Dealu, do Zielonego Ładu.
Czyli, szanowni Państwo, lada moment okaże się, że będziemy musieli sięgać po produkt Beloukha i włączać go do technologii obowiązkowo, tak, bo nie będzie innego rozwiązania. Paweł, słów kilka na temat technologii stosowania. Co do dawki.
Produkt zarejestrowany jest w dawce 16 litrów na hektar powierzchni opryskiwanej. Natomiast ja bym chciał bardziej położyć nacisk na stężenie, w jakim produkt powinien być stosowany. Nasze badania tegoroczne wykazały, że to powinno być 8 do 10% takie stężenie. Przy czym jest to uzależnione od, czy dawka jest uzależniona od ilości wody, którą stosujemy na naszej plantacji. Jeżeli stosujemy 200 litrów wody na hektar, to wtedy uzyskujemy dawkę 16 litrów produktu na hektar. Jeżeli schodzimy z dawką wody, automatycznie również schodzimy z dawką preparatu na hektar. To nam oczywiście obniża koszty zabiegu.
Dobrze, Paweł, że o tym wspomniałeś, dlatego że w tej chwili wielu z plantatorów już wyposażyło swoje gospodarstwa w bardzo precyzyjne i dobrze rozpylające opryskiwacze do rozpylania herbicydów o wydajności rzędu 60-80 litr cieczy roboczej na hektar. A zatem w takich opryskiwaczach, jeżeli mamy 60 litr cieczy na hektar, no to dawka Beloukhi, ta wyższa dawka Beloukhi to jest 6 litrów.
Tak jest, no, pamiętajmy, jak podkreślam, stężenie 8 do 10% jest obligatoryjne. Przy niższych stężeniach produkt może być mniej skuteczny. Jeżeli ktoś stosuje tak niskie dawki wody, automatycznie dawka produktu jest sporo niższa.
Jeżeli chodzi jeszcze o inne rekomendacje optymalizujące efektywność stosowania Beloukhi. Co do warunków stosowania, czy są jakieś minimalne temperatury i pogoda?
Tak. Ważne jest pamiętać, żeby produkt stosować wtedy, kiedy jest słonecznie, ciepło i sucho.
Temperatura minimalna to jest około 10 stopni, optymalna 15 i powyżej. Istotne jest, żeby w momencie zabiegu rośliny były suche, niepokryte rosą. Wtedy, kiedy pada, też produkt nie powinien być stosowany. On jest tak naprawdę fotoaktywny, więc bardzo istotne jest dobre nasłonecznienie. Przy takiej pogodzie, jak mamy dzisiaj, produkt działa znakomicie. Warto go zastosować przed południem, wtedy, kiedy już rosy nie ma, a słońce operuje w sposób dobry, wtedy ten produkt najlepiej i najskuteczniej działa.
Dobrze, Paweł, to jeszcze jedna sprawa. Po jakim czasie plantator będzie widział działanie tego produktu, czy na rozłogach, czy na chwastach w międzyrzędziach?
Przy optymalnych warunkach pogodowych już po 2 godzinach widać pierwsze efekty działania.
Nawet.
Najlepsze efekty widać już po 2, 3 dniach od zabiegu. Wtedy mamy zniszczone rozłogi i chwasty. Niekiedy należy zabieg powtórzyć, wtedy właśnie kiedy rozłogi nie są zbyt dobrze zwalczone, wtedy zabieg można powtórzyć, choć nie jest to konieczne.
Bądź też wtedy, kiedy mamy intensywny wzrost tych rozłogów lub chwastów.
Tak, to jest uzależnione oczywiście od odmiany warunków pogodowych, także to też należy brać pod uwagę.
Tak. Czyli tak podsumowując, produkt nam się wpisuje w Green Deal, jest bezpieczny całkowicie dla ekosystemów, dla człowieka, dla roślin, ale to, co przed nagraniem podkreślałeś, również jest bezpieczny dla ściółki, dla folii, dla włókniny.
Tak jest. Produkt według naszych badań jest skuteczny dla folii. Folia nie podlega degradacji. Można śmiało produkt stosować. Nawet jak zostanie zniesiony, to nie ma obaw o uszkodzenia folii.
Dziękuję serdecznie za obecność i za przybliżenie tego produktu, który jest bardzo cenny w naszej technologii, a szczególnie w technologii, która lada moment nas czeka, czyli w technologii zero pozostałości, zero środków chemicznych na plantacji.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, i jeszcze kilka słów na temat jednego rozwiązania, które możemy zastosować w celu ograniczenia rozwoju rozłogów w truskawce, a mianowicie mówię o produkcie Regalis. Produkt Regalis, czyli proheksadion wapnia, jest to produkt, który blokuje cykl giberelinowy, a zatem blokuje możliwość wzrostu elongacyjnego komórek. Po zastosowaniu preparatu Regalis jesienią te rozłogi są minimalnie wydłużone, czyli są bardzo krótkie, rośliny są krępe. Natomiast w ramach doświadczeń doradcy jagodowego w tym roku testujemy zastosowanie Regalisu pod kątem optymalizacji dawki, jak również pod kątem optymalizacji przyszłosezonowego nawożenia. Co na dzień dzisiejszy na pewno wiemy? Na pewno wiemy, że zastosowanie preparatu Regalis jesienią zwiększa potencjał inicjacji pąków kwiatowych na przyszły sezon. Natomiast naszym zadaniem będzie sprawdzić, czy te większa ilość plonu, ta większa ilość pąków, czy będziemy również w stanie utrzymać optymalną wielkość owoców i jakość tych owoców, ale to o tym podyskutujemy już w przyszłym sezonie. Na pewno jesienią Regalis możemy zastosować z pełnym efektem, jeżeli chodzi o ograniczenie wzrostu wegetatywnego roślin truskawki i rozłogów. Szanowni Państwo, podsumowując krótko, co możemy w bieżącej fazie zrobić, jeżeli chodzi o ograniczenie wzrostu rozłogów czy eliminację chwastów w międzyrzędziach. Na pewno oficjalnie nie mamy żadnych herbicydów typowo chemicznych zarejestrowanych. Na pewno, jeszcze raz podkreślam i przestrzegam, wystrzegajcie się glifosatu na plantacjach truskawki. Nieważne w jakiej postaci, nieważne w jakim stężeniu, unikajcie glifosatu. Na pewno rozwiązaniem zastępczym jest produkt Beloukha, naturalny herbicyd oparty na naturalnych związkach, szybko rozkładalnych, nie pozostawiających żadnych pozostałości w ekosystemie, działający parząco. Na pewno pozostaje nam do wyboru jeszcze proheksadion wapnia, czyli produkt Regalis ograniczający wzrost roślin i rozwój rozłogów. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia, do zobaczenia.